Klub Przedsiębiorczości zaprasza wyłącznie praktyków biznesu, którzy dzieląc się swoją historią, inspirują i edukują innych. Od moich gości chcę dowiedzieć się, jakie działania, a także jaki sposób myślenia powoduje, że dotarli na sam szczyt w swoich dziedzinach. Nazywam się Olga Palka i zabieram Cię razem ze mną w świat biznesu, gdzie docieram do źródła ludzkiego sukcesu. Cześć, tutaj Olga Palka, a to kanał Klub Przedsiębiorczości, gdzie zapraszam praktyków biznesu, ludzi, którzy dzieląc się swoją wiedzą, inspirują i motywują innych do działania. Dzisiaj kolejny odcinek serii podsumowań, który będzie nosił tytuł Skąd wziąć pieniądze na pomysł, który ma okazać się Twoim biznesem. Zakładam, że masz już pomysł, został on już zweryfikowany i przeanalizowany pod kątem rynku i chcesz zacząć działać. W wielu przypadkach, aby to zrobić, potrzebujesz kapitału. Także dzisiaj zebrałam wypowiedzi moich gości, którzy mówią o tym, skąd wziąć pieniądze właśnie na biznes. Zanim jednak zacznę, przypominam o premierze najnowszej książki Adama Przemyka Moc działania, naszego współzałożyciela Klubu Przedsiębiorczości, który dzieli się swoją historią, opowiada o różnych ciekawych momentach ze swojego życia, o tym, w jaki sposób buduje długofalowe relacje, jak zbudował zespoły sprzedażowe, a także jakie wskazówki są dla Ciebie, abyś mógł mieć więcej energii i motywacji na co dzień. Także jeżeli jesteś gotowy, to zaczynamy. Bank daje Ci kredyt, możesz też wypuścić obligacje swojej firmy, natomiast w momencie, kiedy jesteś początkującym startupem, początkującym przedsiębiorcą, no wiadomo, że ciężko będzie z tym kredytem. Dlatego pojawiają się takie możliwości jak dotacje unijne, crowdfunding, czy nawet fundusze seedowe, które inwestują w jakieś startupy na początku rozwoju firmy, a potem czekają na zyski. Jest też również opcja skorzystania z pomocy anioła biznesu, czyli osoby, która inwestuje swoje nadwyżki kapitałowe, no właśnie nie na giełdzie, ale w jakieś ciekawe projekty, pomysły, startupy. Przy okazji daje swoje kontakty, daje swoje know-how, służy mentoringiem, coachingiem i przy okazji komercjalizuje produkty. Zaczniemy od Grzegorza Błażewicza, właśnie właściciela startupu, jak również inwestora, który mocno podkreśla fakt, że warto mieć chociaż minimalny kapitał na początku, zanim pójdziesz do jakiegoś zewnętrznego inwestora. Mówi też o tym, że warto przygotować tak zwane MVP. I wcale tu nie chodzi o sport, czyli najbardziej wartościowego gracza, ale chodzi o taki minimalny produkt, który jesteś w stanie wypuścić na rynek W ogóle sprzedać go, czyli zacząć go monetyzować właśnie od swoich klientów. Da Ci to przede wszystkim feedback, da Ci analizę rynku, no i przy okazji pozwoli też zaoszczędzić pieniądze. Grzegorz Błażewicz mówi, że pomysł kosztuje złotówkę plus VAT. Dlaczego? Ponieważ możesz mieć bardzo dobry pomysł, ale słabą egzekucję, albo słaby pomysł i świetną egzekucję, którą właśnie możesz traktować w postaci obsługi posprzedażowej, upsellingu, no i w ogóle szerokich możliwości wejścia na rynek. Aby wprowadzić produkt na rynek, no przede wszystkim możesz mieć ankietę, możesz sporządzać ankiety, możesz tworzyć landing page, gdzie już będą się zgłaszali pierwsi klienci i robić tak zwane przedpremiery swojej książki albo jakiegoś produktu, kursu, jak również możesz po prostu wypuścić jakiś fejkowy news w internet, sprawdzić, jaki jest odzew i na podstawie tego przekonać się, czy faktycznie będziesz mieć swoich odbiorców. Także jak widzisz, możliwości jest mnóstwo, ale warto jest, żeby właśnie zacząć już pozyskiwać pierwsze pieniądze od swoich klientów i stopniowo rozwijać siebie na rynku. Lech Kaniuk, autor książki Siła Pędu, którą oczywiście możesz również znaleźć w naszej księgarni internetowej, ma taką swoją metodę 3F, którą stosuje na początku, kiedy wprowadza jakiś produkt bądź startup na rynek. Pierwsze F to family, czyli rodzina, to najbliższe Twoje otoczenie, które mocno w Ciebie wierzy, które potrafi wyciągnąć ze swojego portfela właśnie kapitał, dać Ci go i powiedzieć: rób z tym, co uważasz. Drugie F to friends, czyli przyjaciele, czyli te osoby, które być może nie prowadzą własnej działalności gospodarczej, chcą stać się elementem jakiegoś projektu, chcą być współudziałowcami, natomiast bardzo mocno Ci ufają. Tutaj też trzeba wziąć pod uwagę to, że czasami ci friendsi, <laughs> czy ci przyjaciele potem już mogą nimi nie zostać, gdyby Ci projekt nie wyszedł, ale wiadomo, że zawsze w przypadku inwestycji trzeba wziąć pod uwagę ryzyko. Natomiast trzecie F to fools, czyli ci wariaci, którzy przekonani są o Twojej wizji, misji produktu, projektu i z całej siły chcą Ci kibicować, przez to inwestują swoje środki, właśnie nadwyżki kapitałowe. Też niejednokrotnie stają się współudziałowcami w Twoich projektach i właśnie dzięki nim możesz pozyskiwać fundusze na swój pomysł. W przypadku Mateusza Macha takim friendem był jego nauczyciel, który zainwestował na początku właśnie jego pomysłu odnośnie aplikacji 5UP. Następnie pozyskał 500 000 złotych od swoich inwestorów, ale Mateusz też mówi o tym, że ważne jest, jaki typ biznesu prowadzisz, bo wiadomo, że jedne biznesy są bardziej kapitałochłonne, drugie trochę mniej. Niemniej trzeba właśnie na samym początku poświęcić się w 100% sprzedaży i właśnie pozyskiwaniu kapitału od swoich klientów. Tym samym podkreśla fakt, że warto bootstrappingować, czyli reinwestować zarobione środki właśnie na rozwój swojej firmy.
Trzeba wziąć na klatę odpowiedzialność za swoje decyzje, bo musimy wiedzieć, że jeżeli reinwestujemy te środki, to też musimy mieć poduszkę finansową na to, żeby pozwolić sobie na ewentualne porażki. Mówi się, że jeżeli nie masz zbudowanej poduszki finansowej, to nie do końca możecie być stać na właśnie porażki. Dlatego odkładaj sobie chociażby 20% tego, co zarobisz, właśnie na tak zwaną czarną godzinę. Nie lubię tego określenia, ale tak w założeniu jest, że w momencie, kiedy przyjdą trudne czasy, chociażby sytuacja, która nas teraz dotknęła, pandemiczna, gdzie trzeba wyciągnąć te swoje oszczędności i niejednokrotnie władować ją w firmę, żeby ją uratować, żeby na przykład zapewnić pensję swoim pracownikom, to jest to bardzo ważne. I o tym właśnie mówi Andrzej Spóła, czyli osoba, która podkreśla cały czas fokus na tym, aby mieć netto, aby nie łączyć też środków prywatnych ze środkami firmowymi, bo osoby, które są na jednoosobowej działalności gospodarczej, no niestety, ale często mieszają te finanse, czyli mają tylko powiedzmy jedno konto bankowe i z niego sobie kupują rzeczy za firmowe pieniądze, za prywatne pieniądze i potem jest duży chaos. Przez to tracą kontrolę nad swoimi oszczędnościami, których też niejednokrotnie po prostu nie mają, nie wiedzą, gdzie się te pieniądze rozchodzą, nie kalkulują ryzyka, no i przez to właśnie nie mają tak zwanego cash flow. Także pamiętaj o tym, jeżeli planujesz założyć swoją działalność gospodarczą, żeby rozgraniczyć te dwa konta. Ja też tak mam, że mam jedno konto firmowe, które tylko i wyłącznie służy mi po to, żeby płacić za swoje koszty, ale firmowe. Oczywiście przelewam sobie określoną kwotę co miesiąc na swoje konto prywatne, ale swoje przyjemności, właśnie wydatki na przyjemności tylko i wyłącznie pokrywam właśnie z tego konta prywatnego. Dzięki temu jest mi łatwo dojść, gdzie te pieniądze się rozchodzą, jakie mam miesięczne właśnie wydatki. Także gorąco Ci polecam, załóż sobie dwa konta przynajmniej bankowe. Wracając jeszcze do Mateusza Macha, dzisiaj inwestuje on w spółki, które na przykład potrzebują wejść w kolejny rynek, czyli jeżeli są już na rynku lokalnym bądź międzynarodowym, to potrzebują teraz eksperta, który nie tylko podzieli się z nimi swoim kapitałem, ale również sprzeda im swoje know-how, przez co też niejednokrotnie staje się współwłaścicielem, współudziałowcem projektu, który realizują. Także Mateusz dzisiaj dość mocno bootstrappinguje te swoje inwestycje, co zapewnia mu niezależność finansową i przez to też się nie zadłuża. No bo nie ma nic gorszego niż taka kotwica u nogi, która cię ciągnie na dół, a jeszcze jak masz kilka projektów, kilka, kilkanaście, no to wiadomo, że może 10 nie wypalić, a ten jeden pokryje cały ten sukces pozostałych. Przykładem, który właśnie tutaj bootstrappinguje swoje finanse, to jest Wojtek Żabiński, czyli Wojtek na Zanzibarze. I kiedy go zapytałam, czy ten pierwszy pensjonat, który stawiał Był w jakikolwiek sposób wspomagany kredytem czy jakimś zewnętrznym finansowaniem, powiedział, że absolutnie nie. Wszystko było pokrywane z jego własnych środków oszczędności i organicznie w momencie, kiedy się rozwijał, kiedy zapraszał kolejnych gości, reinwestował te środki i przez to dzisiaj ma ponad 11 hoteli, docelowo będzie ich 20. Dzisiaj mamy czerwiec 2021 roku, także zobaczymy, jak daleko to zajdzie, ale to wszystko się odbywa w sposób właśnie organiczny. Jeżeli go na coś nie było stać, to po prostu dogadywał się z innymi osobami na płatność ratalną albo jeszcze w jakiś inny sposób, tylko właśnie po to, żeby uniknąć kredytowania, żeby uniknąć tej kotwicy u nogi, która będzie ciągnęła na dół. Kolejnym przykładem osoby, która traktuje swój projekt jako takie trochę dziecko, to jest twórca okularów niwelujących szkodliwe światło niebieskie, iShield, Sebastian Kilichowski. Sebastian też przyznaje w wywiadzie, że raz już sparzył się podczas proszenia o dofinansowanie i teraz chce wszystko robić sam. W ogóle zaczynał od tego, że sprzedawał poprzez arkusz w Google swoje produkty, zbudował pewną społeczność, edukował ją, karmił wieloma informacjami, no i teraz ma swoich klientów, osoby, które zwracają do niego, które polecają jego produkty. Co więcej, nawiązał współpracę z influencerami, czyli znowu poszukał takiego zewnętrznego bodźca, który napędza jego sprzedaż. I dzięki temu kompletnie się nie kredytuje, nie sięga po dofinansowanie zewnętrzne i również bootstrappinguje swoje zyski. Spójrzmy trochę z innej strony. Mamy Daniela Kubacha. Notabene Daniela szósta książka znajdzie się za niedługo w naszej księgarni internetowej. Daniel jest aniołem biznesu. W swoim portfelu ma ponad 14 spółek. Inwestuje w branży nowej technologii, zdrowia, ale na pytanie, co go przekonuje, żeby zainwestował swoje środki w jakiś projekt, mówi o tym, że przede wszystkim musi być to projekt, produkt innowacyjny. Musi być taki, który dotyczy większej ilości osób, jakiegoś problemu społecznego, no i musi zmieniać świat. Także tutaj Daniel mocno również podkreśla fakt, że należy sobie znaleźć takiego inwestora, anioła biznesu, który będzie spójny z naszym produktem. A w ogóle jak znaleźć anioła biznesu? No też się zdziwiłam, ale wystarczy wpisać w Google. Po prostu wpisz anioł biznesu, przejrzyj, jakie to są osoby, czym się zajmowały wcześniej, z jakimi projektami działały i na podstawie tego wybierz taką osobę, która jest najbardziej spójna właśnie z Twoim projektem. W pracy z przedsiębiorcami widzę taką pewną zależność, że w momencie, kiedy pytam kogoś przy poznaniu się, no to skąd jesteś i czym się zajmujesz, no to jeszcze na pytanie skąd jesteś łatwo odpowiedzieć, ale jak już ktoś ma powiedzieć, czym się zajmuje, to nagle tworzą się takie schody, że właściwie z jednej strony ktoś chce coś więcej opowiedzieć, z drugiej strony boi się, że zostanie niezrozumiany i w efekcie końcowym, no To jego przedstawienie nie jest takie ciekawe. Czyli na przykład ktoś produkuje meble i mówi, że tylko robi meble, a w istocie ma jakieś wystawy, tworzy designerskie projekty i naprawdę tworzy to w sposób bardzo, bardzo ciekawy. A przez to, że nie potrafi się przedstawić w sposób efektywny, ciekawy, taki, że kogoś przekona do siebie, po prostu ktoś go kupi, bardzo mocno się deprecjonuje. Co za tym idzie? No, budzi się frustracja w nas samych, bo w momencie, kiedy odejdziemy od takiej osoby, czy na przykład na spotkaniach networkingowych, to mówimy, kurde, mogłem to inaczej powiedzieć, teraz on sobie pomyślał, że ja nic ciekawego nie robię, albo wyszedłem na jakiegoś właśnie nudziarza. Dlatego poćwicz sobie albo zapytaj eksperta. Jest wiele osób, które zajmują się wystąpieniami publicznymi. My też w klubie mamy takie specjalne zajęcia stworzenia elevator pitch, które właśnie pozwalają na to, żeby w sposób prosty, no bo ktoś musi Cię zrozumieć, taki efektywny i ciekawy przedstawić siebie i swój produkt. Bo jak później pójdziesz do anioła biznesu i będziesz go właśnie musiał do siebie przekonać, to wierz mi, że anioł biznesu kupuje przede wszystkim najpierw Ciebie, czyli to, jaką ty jesteś osobą, w jaki sposób opowiadasz o sobie, co już Ci się udało osiągnąć. Także mocno zachęcam Cię do tego, żebyś popracował nad sposobem opowiadania o sobie i swoim biznesie. Kolejny anioł biznesu, Daniel Lewczuk, również mówi o tym, żeby najpierw samemu dużo podziałać, najpierw samemu coś dać od siebie, a dopiero potem sięgać po zewnętrzny kapitał. Ale również mówi o tym, że są tak zwani seryjni startupowcy, czyli osoby, które przedstawiają w sposób taki bardzo ogólny, czyli podczas prezentacji w PowerPoincie, aniołowie biznesu projekt A, a następnie idą do innego anioła biznesu, przedstawiają produkt B. I najlepsze jest to, że pozyskują środki zarówno na ten projekt A, jak i projekt B, myśląc, że ci aniołowie nie będą ze sobą się komunikować. Pytanie brzmi, gdzie jest Twój fokus? Na ile jesteś rzetelną osobą, na ile jesteś spójną osobą z tym, co robisz? Bo jeżeli wydaje Ci się, że jeżeli pójdziesz do jednego anioła biznesu, dostaniesz pieniądze, pójdziesz do drugiego anioła biznesu, dostaniesz znowu inny kapitał i zobaczysz, ok, no może któryś wyjdzie, to znaczy, że zwiększasz szansę po prostu na porażkę. Brakuje nam tego fokusu. Tutaj znowu się odwołam do Andrzeja Spóły, który bardzo mocno podkreśla to, że jeżeli łapiesz kilka srok za ogon, no to jest duża szansa, że coś Ci może po prostu nie wyjść. Dlatego jeżeli już masz jakiś projekt, to bądź z nim spójny, zaangażuj się w niego na 100%, bo to też będzie bardzo mocno odczuwalne między Tobą a osobą, która właśnie chce Ci dać kapitał. Co więcej, przedstaw już, co udało Ci się osiągnąć, czyli jakie porażki odniosłeś. Przedstaw swój bilans zysków i strat, czyli pokaż, w jaki sposób wychodziłeś z porażek. Anioł biznesu nie kupuje już dzisiaj story. Anioł biznesu, tak jak powiedziałam, kupuje Ciebie jako osobę, ale również Kupuje wizję, czyli Ty musisz przede wszystkim wiedzieć, jak chcesz skomercjalizować swój produkt, bo to, że Ty powiesz, że okej, mam taki pomysł i teraz chcę pieniądze i powiem daj, no to wiadomo, że nikt mi tych pieniędzy nie zaoferuje, ale jeżeli ja już pokażę swoją inicjatywę, swoje zaangażowanie, swoją też zdolność, umiejętność do budowania zespołu, uwaga, do zespołu, który będzie również potrafił poradzić sobie w momencie, kiedy zabraknie lidera z różnych przyczyn, to to na pewno go bardzo mocno przekona. Normalne jest, że zachodzą tarcia pomiędzy startupem a aniołem biznesu. Częściowo bierze się to z tego, że startupom no niestety, ale brakuje pokory, jak również nie do końca są spójni właśnie z projektem i aniołem biznesu. To znaczy, że jeżeli masz relacje takie partnerskie, jesteś przede wszystkim szczery z tą osobą, która naprawdę chce dla Ciebie dobrze, która ma większe doświadczenie, no to masz dużo większe szanse na sukces. Co więcej, warto też pomyśleć o tak zwanych syndykatach, czyli takich, można powiedzieć, wspólnotach interesów, czyli w momencie, kiedy załóżmy działam w technologiach IT, no to znajduję sobie osobę, eksperta, który się tylko i wyłącznie tym zajmuje i wtedy mój biznes ma tak zwany smart money. Ten projekt ma większe szanse na smart money, to znaczy, że jeżeli ktoś przeanalizuje mój cały model, biznesplan od A do Z, powie mi, na co mam zwrócić uwagę, jakich ludzi sobie do zespołu dobrać, no to znowu mam większe szanse na to, żeby szybciej zmonetyzować swój projekt. Także pomyśl o tym, czy może nie warto zajrzeć do internetu i poszukać tak zwanych syndykatów. A w co inwestuje Daniel? Przede wszystkim w projekty tak zwane impaktowe, czyli które mają realny wpływ na społeczeństwo. Dzisiaj jest to platforma, która łączy terapeutów z osobami, które zmagają się z uzależnieniem czy depresją. A oczywiście Daniel Lewczuk jest również autorem książki Cztery pustynie, w której opowiada o tym, w jaki sposób udało mu się przebiec ultramaraton, ale również dzieli się tam swoimi innymi przemyśleniami, doświadczeniami biznesowymi. Także gorąco zapraszam Cię, żebyś zajrzał do naszej księgarni, gdzie możesz właśnie znaleźć tę pozycję książkową. Podsumowując, musisz sobie zdać sprawę, że im szybciej wyjdziesz po dofinansowanie, po kapitał zewnętrzny, tym możesz szybciej stracić kontrolę nad swoim biznesem, nad swoją w ogóle wizją, ponieważ ta osoba być może będzie szybciej chciała wziąć większość udziałów, będzie chciała mieć większy wpływ na to, co się dzieje w firmie, jakie osoby będziesz do niej zatrudniał, więc tymczasem to Twoje dziecko po prostu przestanie być Twoje. Co więcej, nie roztrwaniaj tych pieniędzy, które dostaniesz, bo wiele startupów ma niestety taką manierę, że w momencie, kiedy dostają pieniądze, to kupują sobie Lamborghini, kupują sobie właśnie jakieś dobra luksusowe, zamiast reinwestować te środki właśnie w rozwój firmy. Przede wszystkim musisz też wykazać się swoją inicjatywą, czyli w momencie, kiedy spotkasz się z inwestorem zewnętrznym. Opowiedz o sobie, przedstaw siebie po prostu jako człowieka, który już osiągnął pewien pułap, który zmagał się z wieloma wyzwaniami, który osiągnął już porażki. Nie bój się mówić o porażkach, bo porażki Cię właśnie kształtują. Porażki uczą Cię, w jaki sposób powinieneś zachować się w przyszłości. Zacznij monetyzować sam ten swój produkt, czyli stwórz ten MVP, czy ten produkt minimalny, który już może zarabiać. Zarobisz nie tylko właśnie pieniądze, ale zarobisz feedback od swoich klientów, zarobisz doświadczenie, które jest niezbędne, bo być może w przyszłości, kiedy będziesz wchodził z nowym projektem, być może w formacie nowego startupu, będzie Ci znacznie łatwiej, bo właśnie im szybciej będziesz szukał zewnętrznego finansowania, tym później mniej po prostu poczujesz na własnej skórze tego stresu, tej determinacji, a jak również będziesz mieć dużo mniejszą wiarę w siebie. Ważne jest również wybranie dobrego, adekwatnego do swojego projektu anioła biznesu. Musi być spójny z tym Twoim pomysłem, projektem. Przede wszystkim musisz czuć flow, musisz z nim złapać relację partnerską, relację, która jest szczera, oparta na zaufaniu, bo tylko w ten sposób będziecie mogli zdziałać więcej. Stwórz swój elevator pitch, czyli taką przemowę, którą jesteś w stanie powiedzieć komuś, czym się zajmujesz, w jaki sposób działasz, co możesz zaoferować, a także nazwij swoje wyzwania. Czasami jak pytam przedsiębiorców, co jest dzisiaj Twoim wyzwaniem, to nie każdy potrafi powiedzieć, a wiadomo, że każdy z nas ma jakieś swoje potrzeby, ma pewne swoje cele i wie, czego aktualnie mu brakuje. Także spisz sobie to wszystko na kartce, zrób sobie taki bilans, co już mam, co chcę mieć i na podstawie tego dużo łatwiej będzie Ci komunikować się z drugą osobą, nie tylko z inwestorem, ale również z Twoim potencjalnym klientem, kontrahentem, bo tylko w momencie, kiedy ludzie wiedzą, czego Ty potrzebujesz, co możesz zaoferować, jesteś dużo bardziej wiarygodny, jesteś dużo bardziej przejrzysty, jeżeli chodzi o rynek i ludzie Cię po prostu kupią. Pokazuj swoją twarz, czyli znowu tutaj się odwołuję do budowania marki osobistej. Wiele firm jest właśnie koordynowane poprzez osoby reprezentujące daną firmę. Czyli jeżeli ktoś jest znany, to nieważne, czy właśnie będzie sprzedawał dywany, czy będzie sprzedawał suplementy, czy jakieś w ogóle inne rzeczy. Ważne jest to, kto stoi za projektem, bo w momencie, kiedy zbudujesz taką mocną markę osobistą, z którą jesteś spójny, która jest dobrze odbierana na rynku, to nieważne właśnie, co będziesz robił, to tak do Ciebie ludzie przyjdą i od Ciebie kupią, bo właśnie będą lubić Ciebie. Oczywiście, jeżeli chcesz długofalowo sprzedać swój projekt, produkt, firmę, no to nie nazywaj ją swoim imieniem, ale w większości, jeżeli zwłaszcza zakładasz jednoosobową działalność gospodarczą, no to wiadomo, że to imię, nazwisko się gdzieś tam pojawia. Ja też tak mam. Dlatego bardzo mocno zależy mi na tym, w jaki sposób ludzie mnie odbierają, czym się zajmuję, więc przejrzyj również swoje social media, no bo jeżeli teraz promujesz zdrowy tryb życia, a na przykład wrzucasz fotki z McDonaldu albo z jakichś miejsc, gdzie no wiadomo, że tego zdrowego trybu życia nie ma, no to nie dziw się później, że ludzie od Ciebie nic nie kupią. Także bardzo mocno nakłaniam Cię ku temu, żebyś budował świadomie markę osobistą.
Co więcej, ciekawa jestem i napisz to proszę w komentarzu, w jaki sposób Ty wchodzisz na rynek, czy potrzebujesz tego zewnętrznego kapitału, czy właśnie reinwestujesz swoje środki, czy tak zwanie bootstrappingujesz je. Napisz to proszę, ja oczywiście z chęcią zawsze będę czytała komentarze i na nie odpowiadała. A co więcej, przypominam, że ruszyły już nasze spotkania stacjonarne Klubu Przedsiębiorczości. Dzisiaj spotykamy się w 6 miastach, jest to Gdańsk, Warszawa, Wrocław, Poznań, Katowice, Kraków. I zapraszam Cię, jeżeli jesteś zainteresowany właśnie przyjściem na takie spotkanie, ponetworkingowania się troszkę, masz taką ochotę ponetworkingowania się, no to daj mi znać w wiadomości prywatnej, a chętnie udzielę Ci większej ilości informacji. I przypominam, stwórz swój elevator pitch, bo na pewno Ci się przyda. Tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie odcinka, daj łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco. No i wszystkiego dobrego, trzymam za Ciebie kciuki, trzymaj się, cześć!